Cześć, witajcie, z tej strony Sebson. Dzisiaj będziemy nagrywać Brawl Stars. Krótki odcinek zrobię, bo tylko wam pokażę moje konto, tam wszystkie skiny, postacie, więc to długo akurat nie zajmie. Tylko tam postacie i to. Więc no, więc myślę, że wam się odcinek spodoba i lecimy. Więc zostawcie łapeczkę, subskrypcję z i już nie przedłużam. Więc no. Moja najlepsza postać, co mi się podoba, to Shelly. Po pierwsze 25. rangę mam na nią. Długo się męczyłem. W jeden dzień tak poszłem, bo miałem na 500, a w jeden dzień wbiłem 2500, żeby wbić tą. Miałem 24 i zawsze chciałem, ale oj, trudne to było. Więc że wtedy nie gram Shelly, bo wiem, że stracę dużo. No i tam mam też gadżety 2 i Star Power 2. Nita. Nity. Stójcie. Mam skina. Bez skina. <laughs> Nity nie mam skina do Nity akurat. Ale mam dwa gadżety. Mogłem ulepszyć na Star Powera, ale tak nie. Więc to jest to Nita. No. Wojownik. Dobra. 22 ranga. 21 ranga Colt. Mam skina tego. To jest normalny, to jest skin. Dwa gadżety. To jest to Bull. Futbolista Bull. To jest mój skin pierwszy. To jest mój drugi skin, no i jest normalny. Ten mi się podoba. No i mam dwa gadżety. Bull, 22 ranga. 21 ranga Jessie. Dwa gadżety i dwa Star Powery. Mam tego skina i tu jest zwyczajna. 21 ranga. 22 ranga. Mam skina do Broka, tak, to jest normalny, to jest skin. Mam dwa gadżety i dwa Star Powery. To jest Dynamike, też go lubię, świąteczny Dynamike. Mam takiego skina, takiego i normalny. Więc takiego i takiego. Ten mi się podoba. Dwa gadżety i jeden Star Power. Brakuje, muszę dropnąć. Boom. Bo jest tak. Nie będę wam mówić, tylko nie mam akurat. Rangi sobie patrzcie. Dobra. Tik. Ośmiobitowiec.
Tak, 24. Ems. Tego skina mam do Ems. El Primo, nie mam skina. Tak mam. Barley mam tak. Tego normalnego i tego skina. Poco. Po co? Spoko to, Poco to spoko. No, więc tak mam obydwa. I Rosa. Jednego mam. Rico. Tego, no to jest normalny, to jest skin. To jest Daryl. Ja go też lubię, ten skin. Ten normalny, pierożkowy Daryl. No i D4 R R Y 1. No, jest fajny. No i tu mamy Penny. To jest normalny, to jest skin. I to jest Skarl, nie mam skina i tak jest. Jackie. Tam Piper, Piper. Różowa Piper. To się nic nie podoba w tym, bo nie, że różowy, ale to tylko, że kolor jest, więc tak. No, więc tak mam. Pam. Pam nie mam skinu, ale ten mi się podoba. Frank. On się już uśmiechnął wreszcie. Bibi. B. Biedronka B. To jest zwyczajna, a to jest skin. To jest Nani. 2T. Gadżety. Edgar. Zabójca. Tak wygląda. Mortis. Tego to każdy ma, jak go ma. Za darmo od razu. Tara. No to jest normalny, to jest skin. 2T i 2T. To jest Jean, Gene, ale Jean, <laughs> ja mówię. Więc to jest Max. Max, Max, Max. To jest Mr. P. Kiełek.
Byron, Spike, no normalny, a tu jest, tu się może zmieniać, tam Sandy, Gale, Surge, Colette i Lou i pułkownik Ruffs. No i tak, i jeszcze postanowiłem, bo mam tu tyle golda, nie? A w sklepie jest taka magiczna rzecz jak gadżet. <laughs> Więc kupujemy. Mamy gadżet. Wszyscy przeciwnicy, ukrywając się w zaroślach, otrzymują 100 punktów obrażeń i zostają spowolnieni na 3 sekundy. Ładunki na metr. No, czyli fajny. Sklep mamy taki. No, więc to wszystko z tego odcinka i za 2 dni będzie może odcinek, że jest nowy ten sezon i do tego za 2 dni może otworzymy też skrzynki. No, bo już tu niedużo brakuje. Raz, dwa, trzy, cztery poziomy. No, więc dziękuję za oglądanie. Myślę, że wam się film taki spodobał. I za 2 dni się widzimy z może Fortnite'a albo z Stock Crash. Więc no, dziękuję za oglądanie i pa!